Dzień dobry moi kochani, witam na kolejnym odcinku. Dzisiaj odcinek na 5 dyszek, ekstremalne 7, Paradiso, dawno, dawno niewidziany na moim kanale, wygrywamy, czyli Lewandowski. I dwie za piątkę, 10 razy kasa i dużo szczęścia. Trzymajcie mocno kciuki, a ja tu już zbliżam i drapiemy. Numerek 18, 10 razy kasa. Czy znajdę mnożnik? Czy cokolwiek tu znajdę? 17, 34, 35 i 1. A jest 15, 8, 3, 41 i 36 i drugi rządek skrywa 37, 13, 27, 42 i 12. Pusto. Druga za piątkę, dużo szczęścia, numer 12. I co tu jeszcze? Aha, klips. 17, 16, 31 i 27. Takie wygrywają. A mi tutaj dali 23, 26, 32, 18 i 14. Drugi rząd. 1, 19, 9, 13 i 33. Za piątkę się nie spisały. Niestety. No to Lewandowski, chodź tu. Numer 25. I czy tutaj coś się uda wygrać? 29, 38, 19, 13 i 18. Ja Wam zbliżę, bo te cyferki są takie małe. O. I teraz trafić w te piłeczki. O, trafiłam w kwotę. 17, 32, 11, 23, 34 i drugi rządek 26. Jakie to maleńkie, 35, 37, 25 i 16. No Lewandowski dla mnie szczęśliwy nie był. I teraz po takiej długiej przerwie 31, też nie chcę tutaj zabłysnąć, 36, 33, 27 i 15. I ostatnia szansa, ostatni rząd, 28, 39, 24, 21 i 12. Lewandowski. H i E. Lewandowski się uśmiecha. Nie wiem, jaki ma powód do radości. <laughs> Może Paradiso na końcu. Zrobimy sobie ekstremalne z numerem drugim. A Paradiso na koniec na relaks. I duplik siódemka złoto. A jest chmura, trofeum, pierścionek, muszka, diamenty, biedronka, narty, podkowa, portfel, świnka, melon, auto, gwiazda, zegar, balsam, słoneczko, rower, wisienki, ananas, perła, palma, cytrynka, kawa, dwa ostatnie, kwiatek i piłka. Ekstremalny DHL. <laughs> Pusto. Ostatnia szansa. Paradiso z numerem 24. I tu będę przesuwała.
I szukamy. Aparat. W pierwszych grach nie ma. Tu aparat jest. I na dole aparatu nie widzę. Kolejny symbol to liść. Listek na górze nie ma. Tu jest listek. I tu nie ma. Kolejny symbol to będą shorty. I gdzie są shorty? Shorty są tutaj, tutaj i na dole są szortki. Kolejny symbol to ryba. Ryba. Gra trzecia ryby nie ma, gra czwarta jest. I na dole czy jest rybka? Nie ma. Następnie mamy wodolot. Wodolot tutaj nie ma, tutaj nie ma, tutaj nie ma. Tu też nie widzę, a tutaj jest. I teraz w którą stronę mam iść? Nie, nie w tą. Cytryna. Nie, pomarańcz. Czy cytryna? Nie wiem. Cytrynka chyba jest tutaj. I na dole nie ma. I siódmy to lody. A lody gdzieś chyba były, tak, są tutaj. I na dole są tu i są tu. I jeszcze tu. Dobrze. Kolejny. Rozgwiazda. Rozgwiazdka tu. Rozgwiazdka tu. Wszystko. Kolejny symbol to delfin. Delfin jest tu. Delfin tu.
I więcej nie ma. Trzeci symbol to deska. Tu jest deska. Tutaj deski nie ma, tutaj nie ma. A tutaj jest kolejne serduszko. Serduszko tu. I tylko jedno. Piąty tutaj symbol to piłka. Piłka raz. I szósty, ostatni symbol tutaj to okularki. Okularki są tu, tu, tu i tu. I jeszcze tu. No to teraz ostatni rząd. Łódź. Decydujący, czy to zdrapka uratuje sytuację. Łódź jest tutaj. Tęcza. Tęcza, tęcza jest tutaj i na dole. Kolejne to płetwy. Płetwa. I tutaj płetwy nie widzę. Kostka. Kostka tu, tu i więcej nie ma. Przedostatni symbol, nie, z piąty, nutka. Nutka, gdzieś była nutka tutaj. Tylko raz. Zapowiada się bardzo fajny odcinek. Palma. Palma tutaj. Fajny odcinek, bo nic tu nie ma. I ostatni symbol to torba. Torba, torba. Ale torba nic nie daje. I tu jest torba.
Kontrolne różne. A więc, moi drodzy, odcinek katastrofa, krótko mówiąc. Ekstremalne 7 puste, Paradiso puste, Lewandowski pusty i dwie za piątkę puste. Niestety, 50 zł leci do kosza. Bardzo smutny, przykry odcinek, ale cóż ja poradzę. Chciałabym pokazywać Wam zawsze zdrapki wygrane, <laughs> ale to się niestety nie da. Pokazuję Wam również te puste. Wszystko Wam pokazuję, żebyście widzieli, jak fajnie można wygrywać i przegrywać. No, przegrywać nie jest fajnie. <laughs> Ale cóż, miejmy nadzieję, że następnym razem będzie dużo lepiej. Życzę Wam wszystkim miłego, udanego dnia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!